Tuż przed rozpoczęciem ferii zimowych pani sierżant sztabowy Katarzyna Filipowicz oraz pani aspirant Magdalena Głuch odwiedziły naszą szkołę. Spotkały się z najmłodszymi uczniami z klas pierwszych, drugich, trzecich oraz czwartej A na warsztatach dotyczących bezpieczeństwa podczas ferii. Wspólnie z dziećmi zostały omówione bardzo ważne kwestie dotyczące bezpiecznego zachowania się podczas zabaw na śniegu oraz odpowiedniego ubierania się w czasie mroźnych dni. Panie policjantki przypomniały uczniom, jakie zachowania są zabronione. Należą do nich wchodzenie na zamarznięte akweny wodne, zjeżdżanie na nartach bez kasku, czy też otwieranie drzwi domu osobom nieznanym. Dzieci dowiedziały się również, jak ciekawie i aktywnie można spędzić ten piękny zimowy czas. Zostały zachęcone do wzięcia udziału w konkursie feryjnym pod hasłem Śnieżny Dekalog, organizowanym przez Komendę Główną Policji. Szczegóły o konkursie znajdziecie na plakatach oraz na stronie www.policja.pl Bezpieczeństwo na stoku. Zapraszamy do udziału w konkursie wszystkich naszych uczniów i życzymy fantastycznego zimowego wypoczynku.